Cześć, w tym odcinku opowiem o szczypcach dla elektryków z długimi, płasko okrągłymi i zwężającymi się szczękami z funkcją tnącą produkcji N W S. Są to szczypce przeznaczone do przytrzymywania elementów, chwytania, wyginania i cięcia. Powierzchnia chwytająca w tych szczypcach jest ząbkowana, jej długość to około dwadzieścia pięć milimetrów. W narzędziu tym mamy zintegrowany klucz oczkowy. Rozmiar klucza osiemnaście milimetrów. Możemy wykorzystać na przykład do przytrzymywania śruby. Szczypce te przeznaczone są do cięcia miękkich i twardych drutów. Drut miękki, czyli miedziany, aluminiowy, plastikowy o średnicy do trzy przecinek dziewięć milimetra. Drut średnio twardy, gwóźdź, trzpień o średnicy trzy przecinek dwa milimetra maksymalnie. Przewód z drutu twardego, czyli linka stalowa o średnicy do dwa przecinek dwa milimetra. Ostrza są tutaj dodatkowo hartowane indukcyjnie. Twardość ich to około pięćdziesiąt siedem do pięćdziesiąt dziewięć H R C. Szczypce te działają z takim lekkim oporem, a luz na łączeniu jest bardzo minimalny. Rękojeści posiadają nasadki wielokomponentowe, izolowane za testem do tysiąca voltów. Napisy na rękojeściach są trwałe, czyli na przykład tutaj, tu. One się nie rozmazują, tak jak tutaj ten na przykład kod kreskowy naniesiony przez drukarkę. Dodatkowo znajdziemy tutaj uchwyt do mocowania opcjonalnych akcesoriów, jak na przykład nasuwany zatrzask zabezpieczający szczypce przed upadkiem z wysokości. Szczypce te wykonane są ze stali narzędziowej, kutej, hartowanej olejowo. Waga tych szczypiec to sto dziewięćdziesiąt gram, długość dwieście pięć milimetrów. Za szczypce zapłaciłem dwadzieścia jeden euro, czyli po przeliczeniu na złotówki to jest około dziewięćdziesiąt siedem złotych. To już jest z wysyłką. Na Allegro znalazłem najtaniej za sto osiem złotych.
również z wliczoną wysyłką. Szczypce N W S najlepiej będzie porównać z innym modelem, jaki posiadam, od Knipexa. Pierwsze, co będę chciał porównać, to powierzchnia chwytająca ząbkowana. W Knipex powierzchnia chwytająca ząbkowana nachodzi na siebie. Zobacz w powiększeniu, jak to wygląda. Knipex, N W S. Gdy spróbuję zacisnąć takie szczypce na papierze, zobacz, jak to wygląda. Tutaj widać, że pozostaje ślad. W przypadku N W S a zostaje tylko kawałek śladu. Tutaj i tutaj jedna linia. Widać znaczącą różnicę. W Knipex ta powierzchnia jest dłuższa w porównaniu z N W S-em, ale w N W S-ie mamy dodatkowe powierzchnie chwytające, ząbkowane do wykorzystania na przykład jako klucz. W Knipexie tego nie ma. Kolejne to jest cięcie. Twardość ostrzy w Knipexie to jest około sześćdziesiąt jeden H R C, a w N W S wynosi od pięćdziesiąt siedem do pięćdziesiąt dziewięć H R C. Dla przykładu zakres cięcia drutu o średniej twardości w Knipexie o średnicy do trzy przecinek dwa milimetra, a w N W S wynosi do trzy przecinek dziewięć milimetra. Rękojeści w obu przypadkach są wysokiej jakości. W Knipexie ta powierzchnia żółta jest nieco bardziej chropowata. W N W S-ie mamy uchwyt do mocowania opcjonalnych akcesoriów. W Knipexie na etapie zakupu musimy zdecydować, czy kupić z zaczepem, czy bez. Szczypce Knipex są o szesnaście gram cięższe, ale też minimalnie dłuższe od N W S. Tutaj tak pokażę na przykładzie.
Widać, że jest jakieś pięć może milimetrów yy, więcej niż N W S. Ceny tych szczypiec różnią się minimalnie lub są takie same. Zależy od tego, gdzie kupujemy i jaki jest aktualny kurs euro. Jeżeli zastanawiasz się, które szczypce lepiej jest wybrać, to właśnie zwróć przede wszystkim uwagę na to, co potrzebujesz. Czy potrzebujesz zabezpieczenia przed upadkiem, czy może ważniejsze jest dla Ciebie, aby powierzchnia chwytająca ząbkowana była nieco dłuższa, a może ważniejsze jest dla Ciebie, żeby powierzchnia była krótsza, ale żeby dodatkowo były jeszcze inne powierzchnie chwytające. W tym odcinku będzie to już wszystko. W kolejnym postaram się porównać szczypce Knipexa do szczypiec z produktem od Wichy. Dziękuję Ci za uwagę. Do następnego razu. Cześć.